Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, witam bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj nagrać dla Was analizę dwóch pozycji na G J-u, dwóch pozycji na G B P J P I, nie myl z D J, które przyniosły mi cztery procent zysku, łącznie z tą pomiędzy lekkim luzem, który nie miał większego znaczenia. W każdym razie wiem, że często mówię D J, ja ogólnie mówię G J, czyli G J, G B P J P I, ale brzmi to troszeczkę jak D J. Może tak zostać, jakby mogę być tą osobą, która mówi na niego D J, nie ma to, myślę, większego e, znaczenia. W każdym razie chciałem pokazać te dwie pozycje, które były bardzo podobne i udowadnia to tylko to, co mówiłem już wiele razy, że, że rynek jest strasznie powtarzalny, można przewidzieć niektóre ruchy w bardzo łatwy sposób, ale zapraszam do oglądania. Ok, co widzimy tutaj, to oczywiście wykres mojej parki G B P J P I. Ja usunę sobie tutaj jedną rzecz, która mi się jest totalnie niepotrzebna. Cofnę sobie może czas do tej pierwszej pozycji, którą brałem w piątek, czyli trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, proszę Państwa. <laughs> Co widzimy tutaj? To oczywiście D J, który jest w dalszym ciągu w uptrendzie, D J, który w dalszym ciągu chce dolecieć do tego sto osiemdziesiąt pięć, czy tam sto czterdzieści osiem, sto osiemdziesiąt cztery osiemset, przepraszam, tak mi się przynajmniej wydaje, tak pokazuje nam rynek. Spójrzcie, że cztery godziny już była bardzo blisko zamknięcia i była mocno, mocno bullish świecą. Proszę Państwa, daily. <clears throat> Daily, poprzednie daily zamknął się fenomenalnie, bo widzimy tutaj mocne bullish entry na timeframe'ie daily. cztery godzinka też wydawałoby się, idąc strukturą na cztery godziny, możemy w łatwy sposób określić, że spójrzcie, higher high, higher low, higher high i potencjalny higher low, prawda? Z tego higher low'a chcemy sobie powoli <clears throat> wskakiwać na longi, wskakiwać na tą falę, żeby dolecieć do tego kolejnego targetu, który mam zaznaczony tutaj wysoko. Zakładając, że G J właśnie stąd kieruje się dotąd, możemy gdzieś w połowie tego ruchu, w jakiejś części tego ruchu jest, pamiętajcie, że jest to ruch na cztery godziny, prawda, który, czyli on zajmie przynajmniej parę dni. To nie jest tak, że cztery godzinka zrobi sobie ten ruch bardzo szybko. To może potencjalnie zająć parę dni, także chcemy wejść gdzieś tam w trakcie tego ruchu i potencjalnie wyciągnąć z tego jakieś pieniądze. Co widzieliśmy tutaj, proszę Państwa, w ciągu dnia? Mocny impuls na Londynie, mocny impuls do góry, który następnie został zgaszony troszeczkę przez rynek, bo w okolicach sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt trzy rynek totalnie się obrócił. Wydawało się, że był to fake out, wydawało się, że ten higher low jeszcze nie jest utworzony, ale jednak wróciliśmy na dobre tory. Pół godzinka, która zamknęła się. Ja wydaje mi się, że to mówiłem na streamie, jestem właściwie pewien, że mówiłem to na streamie, bo to jest dzień, w którym stream był online na kanale z rana, że czekam właśnie na to, na, po zamknięciu się pół godziny nad poziomem sto osiemdziesiąt trzy zero zero, czekam na jakiś pullback i na jakieś entry na Pół godzinie. <clears throat> Idąc tym tropem mógłbym teoretycznie otworzyć pozycję o trzynastej zero zero po tej pół godzinie, ale jednak tego nie zrobiłem, bo czekałem, aż G J przebije się nad poziom ten sto osiemdziesiąt trzy, zamknie się nad nim body i wtedy chciałem coś tam sobie otwierać. Jak widzimy, na piątce był to taki malutki, malutki trend, można powiedzieć, taki fajny, słodki, e, i w ogóle. Także szukałem sobie już tutaj powoli po prostu entry z timeframe'u pięciominutowego. Po tej świeczce już chciałem odpalać, już chciałem odpalać, już kurde liczyłem wielkość pozycji i tak dalej. E, otworzyłem pozycję w okolicach tego sto osiemdziesiąt czy tam okolice dwieście i to już był moment, w którym po prostu pozycję trzymałem. Pozycję trzymałem jakiś tam, yy, dłuższy czy nie dłuższy okres czasu, bo od piętnastej do szesnastej pięćdziesiąt, czyli jakieś dwie godziny, całkiem niedługo. Okej, troszeczkę przesadziłem, bo pamiętam, jak to było. To jest siedemnasta zero zero, czyli do około siedemnastej zero zero trzymałem pozycję. Po tej piątce przesunąłem już stop tutaj, czyli pod body tej piątki i na kolejnej świeczce mnie wywaliło, także to była ta pozycja, którą zamknąłem w piątek trzydziestego czerwca i był to jakieś dwa i pół procent profitu. Trzeba przyznać, że dosyć późna godzina jak na branie pozycji przeze mnie w piątek, bo też wiele razy powtarzałem, że w piątek już po tej, e, po Nowym Jorku dajmy sobie spokój, ale fajną widziałem, fajny widziałem entry, więc z niego skorzystałem. Idąc dalej, proszę Państwa, rynek oczywiście się zamknął, rynek się otworzył, spójrzcie, jaki wielki przeskok był na otwarciu się rynku, dlatego firmy prop-fundingowe nie chcą, żebyście trzymali trady przez noc, bo <laughs> często takie rzeczy się dzieją na rynku. No ale dobra, nie o tym, e, miałem mówić. Także co, G J odbijał się od tej strefy i muszę wam powiedzieć, że to była, to było miejsce, w którym wziąłem tą, e, drugą pozycję, którą widzieliście, która była, która skutkowała stratą jakiegoś zero przecinek trzy procent, czyli całkiem niedużo, dlatego że miałem tutaj longa, chciałem go troszeczkę dłużej podtrzymać, ale już gdzieś tu w tym momencie przesunąłem sobie stop loss pod jakiegoś tam, jakiś tam poziom na pięć, pięciominutówce, który wydawał mi się dobrym miejscem na stop loss, bo proszę Państwa, chyba na trzysta, bo spójrzcie, że w tej sytuacji pod trzysta już nie jestem bullish, już ewidentnie pod trzysta możemy się spodziewać jakiegoś impulsu do dołu, dlatego tutaj miałem swój stop loss, dlatego nie straciłem procenta całego na tej pozycji, tylko straciłem, e, procent zero przecinek trzy i miałem rację, bo spójrzcie, że po przebiciu tego poziomu cena totalnie zmieniła swój kierunek. W każdym razie, idąc dalej, to był też moment, w którym otwarłem drugą pozycję tego dnia. Jak widzicie, G J ewidentnie odbił się od strefy sto osiemdziesiąt trzy sto, od której odbijał się już wcześniej i jeżeli macie wprawne oko lub, y, usłyszeliście, co mówiłem wcześniej, jest to dokładnie taka sama pozycja, którą otwierałem w piątek, no bo spójrzcie, że stop loss ten samy, ten sam, entry praktycznie to samo, take profit podobnie, bo take profit miałem gdzieś w tych okolicach i co się działo? Trzymałem, trzymałem pozycję Dzisiaj sobie fajnie się ruszał, ale spójrzcie, też to była trochę późna godzina, bo osiemnasta czterdzieści, więc po tym takim e, lower e, lowie, <laughs> gdy cena uformowała ten lower low na pięć minut, stwierdziłem, ok, przesunę sobie stop loss tutaj, nie będę już ryzykował, mam dwa procent jakby w kieszeni i to mi w zupełności wystarczy. Przez noc też nie chciałem pozycji trzymać, co nie? Więc co, no cena mnie wywaliła i e, cieszę się z tego faktu, bo spójrzcie, że teraz lata sobie powoli do góry, do dołu i tak, i tak już bym zamykał pozycję, bo zaraz się zamyka dniówka, więc nic nie straciłem, nic nie mogłem więcej zyskać. Wydaje mi się, że ten film leci w wtorek, prawdopodobnie jest wtorek, to jest pozycja z piątku i z poniedziałku. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem jasno i klarownie. Pamiętajcie, nie jestem ekspertem, to jest tylko moje osobiste spojrzenie na rynek. Nie powtarzajcie tych akcji, prawda? Napiszcie w komentarzu, na jaki temat chcielibyście zobaczyć materiał. Mam nadzieję, że widzimy się, bo postaram się teraz więcej streamować. Moi drodzy, jestem w trakcie, jakby jestem w trakcie, no jestem na nowym lokum, nie wiem, pewnie zauważyliście, jeżeli oglądaliście mnie wcześniej, jest to troszeczkę inne otoczenie. Przeprowadziłem się do innego miasta, także postaram się z tego miejsca troszeczkę dla Was postreamować z rana. I co? Dzięki za oglądanie, do następnego.